Kurczę, no, jak ja się denerwuję normalnie tą randką, no.
Antek, czego się denerwujesz? No masz mnie, mistrza podrywu, geniusza gadki i marzenie wszystkich dziewcząt.
Ale przecież ona się skapnie, no.
Nie skapnie się, tylko musimy być dyskretni. Ja sobie siądę stolik obok i się nie znamy.
Jak to się nie znamy? Przecież się znamy.
Nie znamy się.
A tak, rzeczywiście, nie znamy się.
I ty sobie będziesz z nią randkował, a ja ci będę szeptem podpowiadał, co masz mówić.
Odpowiadał, dobrze.
No.
A w ogóle jak wyglądam? Dobrze jest, nie?
Jak dwie litery.
Jak to jak dwie? A, okej.
Nie, dwie litery, czyli połowa czterech.
Czyli jak?
Jak pół dupy zza krzaka. Coś ty na siebie założył? Ty to z kontenera wygrzebałeś? Przecież ona pomyśli, że jakiś żebrak wlazł do restauracji. Wiesz, musisz ubierać się modnie, tak jak ja, trzeba mieć styl, dziewczyny to lubią.
A.
Kto ci to wybrał, mama?
No co ty? Babcia mi pomagała.
To tym bardziej Romek musi cię ratować. Tylko wiesz, to będzie kosztowało, nie?
No tak, tak. Tak, ja wiem, oczywiście, to piwo, ja ci zapłacę za to piwo. Możesz sobie jeszcze na mój koszt następne zamówić, pewnie. Tylko ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Płacenie za moje piwo to jest zawsze dobry pomysł.
Nie, ja mówię o tym randkowaniu, tym całym podpowiadaniu, no.
A masz lepszy pomysł?
No nie mam, no.
Przecież chłopie, jak ty spotykasz jakąś kobietę, to ty zapominasz języka w gębie, no.
Wiem, no.
Przecież ty to nawet do własnej matki nie wiesz, jak zagadać.
No ale śmieszne. A właśnie, bo ona chce, żebym jutro ją zawiózł do lekarza. Jak ogarniesz mi jakąś wymówkę?
Coś wymyśl.
Dzięki.
A skąd ty ją znasz w ogóle?
Matkę? Z domu.
Tą laskę, z którą się umówiłeś.
A, to jest z Facebooka. Z takiej grupy dla singli. Ona w ogóle mnie pierwsza zagadała.
O.
Zdjęcie nawet swoje mi wysłała. Potem ja odesłałem jej swoje zdjęcie. I ona się przestała odzywać. Ale wczoraj nagle napisała, że chce się pilnie spotkać.
No jak zareagowałeś?
Normalnie. <laughs> Zwymiotowałem ze strachu. A potem się zgodziłem, teraz już naprawdę żałuję. Ty, idzie!
To, dobra, to ja siadam i randkuj, randkuj, podpowiadam pod kontrolą, nie znamy się.
Tak. <laughs>
Hej.
No co tak stoisz jak pipa?
No co tak stoisz jak pipa?
Słucham?
Nie, ty!
Nie, nie ty! Ja tak do kelnera mówiłem, bo tak stoję jak ciapa i nie podchodzi.
Ale wiesz co, no tak, żeby z kelnera się śmiać, wiesz, jaką oni mają ciężką pracę?
No to właśnie chciałem, żeby sobie usiadł.
A.
Podsuń jej krzesło. Nie swoje, debilu, to drugie.
Dobrze. Teraz powiedz jej, żeby sobie usiadła. Na szczęście w końcu ma na czym.
Usiądź sobie! W końcu masz na czym.
Co?
Znaczy na krześle.
Znaczy na krześle.
A, że mogę tu...
Spytaj, jak się czuje.
Jak się czuję?
Kto?
Czujesz.
Czujesz?
Jak się czujesz?
Jak się czujesz?
A,
Ty jak się czujesz? <laughs>
ja dobrze, ja dobrze, ja dobrze. W ogóle to chciałam ci powiedzieć, że bardzo się cieszę, że udało nam się w końcu spotkać.
Ty powiedz, że też się cieszysz, tylko błagam, nie spieprz tego.
Ja też się cieszę, tylko błagam, nie spieprz tego.
No.
Do kogo to mówiłeś? No, skupiałeś.
A powiedz mi,
Co ty mówisz z tym pieprzeniem, no?
a powiedz mi tak...
Wybrnij z tego jakoś.
<laughs>
Bo to...
No? <laughs> A powiedz mi w ogóle, jakie ty kobiety lubisz? Tak najbardziej.
No.
Zmień temat po prostu.
Zmień temat!
Zmieniam.
Nie, ty masz zmienić temat, Deklu.
Zmień temat, zmień temat, zmień temat.
Spytaj ją, co robi w ogóle w życiu.
A co ty w ogóle robisz ze swoim życiem?
A czy to nie jest zbyt bezpośrednie pytanie?
Praca, praca.
Praca, praca, To znaczy, czy masz dwa etaty?
Nie, jeden. <laughs> Jeden w ogóle. Tak, ja pracuję w ogóle w takiej firmie komputerowej. Jestem menadżerem średniego szczebla.
W dużej firmie?
Takiej średniej wielkości.
Czyli tak średnio.
No. A ty gdzie w ogóle pracujesz?
W ksero.
Jezus Maria, chłop, jak chcesz jej zaimponować, to ubarwiaj.
Ale kolorowym.
A. Fajnie, fajnie.
Powiedz jej jakiś komplement. Nie wiem, coś o oczach.
O, masz oczy.
<laughs> Mam.
Dwa.
<laughs>
Dwoje.
Tak.
Jak nas dwoje.
O kolorze coś powiedz.
I mają kolor.
Jaki?
Zielone.
Porównaj teraz do czegoś, co jest dla ciebie ważne.
Zielone? Jak? Jak? Jak zielony toner do ksero.
Mhm. A ja wiem, że ty tam mówiłeś, że jakby nie chcesz tego tematu poruszać, ale naprawdę powiedz mi, jakie ty dziewczyny lubisz? No powiedz.
Takie jak ty.
Ja najbardziej lubię dziewczynę takie, jak ty lubisz. A jakie ty dziewczyny lubisz?
Nie, Teklu, ty lubisz dziewczyny takie jak ona.
To znaczy, ja lubię dziewczyny takie jak ona.
Jaka ona?
Nie jak ona, jak ty.
Znaczy, ja, chłopak taki jak ja, lubi dziewczyny takie jak ty.
Aha. <laughs>
Doszliśmy.
Doszliśmy. Przynajmniej ja.
Aha, a znaczy, fajnie, a poza tym to co lubisz najbardziej?
Co ja lubię najbardziej? Co ja lubię najbardziej?
Tylko nie wyrywaj się z żadną masturbacją. Powiedz, że spacery w świetle księżyca.
No więc masturbacja nie. W ogóle najbardziej lubię spacery w świetle księżyca.
A, <laughs> a kiedy?
No jak świeci księżyc.
A no tak.
To znaczy najczęściej to po imprezie.
A.
No bo wiadomo, po alkoholu prowadzić samochodu nie można, nie?
Nie, nie.
A na taksówkę to mnie nie stać, bo pensja w ksero marna. <laughs> A przecież sobie nie skseruję. <laughs>
O Jezu, posikałem się.
Posikałem się.
Co?
Znaczy na twój widok się posikałem.
Wow. A oprócz tego, <laughs> to jakie masz hobby?
Ho, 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 hobby, jakie ja mam hobby?
Jezus Maria, chłopie, co ja mam ci wymyślić? Przecież ty jesteś nudny jak ostatni sezon Klanu.
Klan oglądam.
Nie!
Nie, Klan nie, bo Klan jest bardzo nudny.
A.
Zwłaszcza ostatni sezon, bo te wątki tam się źle połączą.
Wiem, stary, samochody!
Stare samochody kolekcjonuję.
O, a co masz w kolekcji?
Opla Corsa z 98 roku.
A.
Tracimy ją.
Tracimy ją.
Kogo?
No tę Corsę. Bo Bo komornik po nią przyszedł.
Ojej.
Matko, to jest chore.
Bo matka jest chora!
Ojej.
Tak, matka jest chora moja i ja wszystkie pieniądze musiałem na jej leczenie wydać. I nawet te korce musiałem sprzedać, prawda, komornikowi, bo jak się okazuje, on właśnie kolekcjonuje Ople Corsy z 98 roku.
Ojej. Aha.
Antek, to nie jest dobry trop. Zimno, Antek, zimno.
I zimno mam w domu.
Ojej. Ale to co, nawet ci odcięli ogrzewanie?
Tak, bo ten komornik jak ode mnie wyjeżdżał, to po rurze ciepłowniczej przejechał i poszło.
Antek, posrało cię.
I kanalizacja mi wybiła.
Jezu, chłopie, co ty za głupoty opowiadasz, no?
Ojej. Ale przepraszam bardzo, a dlaczego pan jest taki bezczelny i przepraszam, nas tutaj tak zaczepia? Nie wiem, wy się znacie?
Nie, my się nie znamy.
Jak to się nie znamy?
My się nie znamy.
Przepraszam bardzo, to dlaczego pan pozwala sobie zaczepiać takiego biednego chłopaka, który pracuje w Kserokolor po to, żeby zarobić pieniądze na chorą matkę? Naprawdę, a pan widzę, że młody, zdrowy do roboty by się wziął.
Nie, to Iza, może dajmy panu spokój, może pójdźmy.
Co Iza, dajmy spokój, co dajmy spokój? Ja widzę, że nawet nad menelem się zlitujesz. Poza tym popatrz, popatrz, jak on jest ubrany. Normalnie wygląda, jakby wziął te ubrania z tego,
Z kontenera na przykład.
z kontenera.
O, tak? Zdecydowanie.
Dokładnie.
No.
Chodź, bo taki element tu wpuszczają.
Ale jak to chodzi? To znaczy, że ja mam już wracać do domu, tak?
Nie no, co ty zwariowałeś? Przecież nie wypuszczę cię do zimnego domu. Będziesz nocował u mnie.
Tak?
No. No, u mnie.
Ale przecież on miał mi zapłacić za piwo.
Ale co? Widzisz, mówiłam ci, że ja na ludziach się znam. Nie dość, że menel, to jeszcze sępi na alkohol.
Wstyd!
Idziemy!
<laughs>
Wiesz co, Antek? Pieprz się!
Dzięki! Taki jest plan!